Dzień dobry, cześć. Dzisiaj chciałem Wam pokazać kilka pomysłów. Często zdarza nam się, że korzystamy z spania w naszym samochodzie. Jak ktoś śledzi nasz kanał, to pewnie już to widział. I głównym problemem tego typu podróżowania jest brak możliwości wzięcia prysznica. Często zdarza się, że stoimy w miejscach, które są dość dzikie, nie ma sanitariatów. No i drugim takim problemem jest załatwienie swoich potrzeb fizjologicznych. I dzisiaj pokrótce w tym filmie chciałbym omówić te kwestie i pokazać kilka pomysłów. Także jeżeli jesteście ciekawi, bardzo serdecznie zapraszam na nasz film. Pierwsza sprawa, którą chciałbym dzisiaj omówić i zademonstrować, to jest montaż na tym bagażniku, który tutaj mamy, zasłony, żeby można było wykonać prysznic gdzieś tam stojąc na dziko i nie mając dostępu do wody. Do pierwszego pomysłu, który przyszedł mi do głowy, zastosuję taki stelaż do montażu zasłonki. Zaraz pokażę może pudełko, bo mam już to wypakowane, bo musiałem zrobić kilka ulepszeń. No tutaj też za dużo nie widać, ale ci, co kiedyś nie mieli kabiny prysznicowej, to pewnie wiedzą, o co chodzi. Na tym wieszamy zasłonkę prysznicową i możemy skorzystać z prysznica, nie ochlepując całej łazienki. Żeby zamontować to tutaj na ten nasz bagażnik, wykorzystam taki uchwyt. Jeden otwór już tutaj miałem, drugi musiałem sobie wywiercić, żeby trzymało się to tutaj na tym gwincie. Zaraz to pokażę. Tutaj odłożę sobie na chwileczkę nakrętki. Jakbym ich szukał, to możecie mi podpowiedzieć, że tu leżą. Zaraz zajmiemy się montażem. Teraz będziemy musieli wymierzyć dobrze to miejsce, bo ta rurka też ma ograniczoną długość. Nakrętki znalazłem, więc poradziłem sobie bez Was, ale dzięki, że jesteście. Mamy to. Do takich drobnych prac przydaje się taki zestaw. Kupiłem gdzieś go w jakimś markecie i to dobrze niebudowlanym. Nie wiem czemu w spożywce wszystko tańsze jest. No może troszeczkę gorzej z jakością, ale w sumie jakichś mega pieniędzy za to nie dałem, a wytrzymuję już dość długo. No posiałem ją.
Gdzie ona jest? Już myślałem, że ją zgubiłem. Zobaczcie, gdzie ją dałem. Tu w środku się znajduje. Ale jest. Nie byłoby lekko. No siedzi to nieźle. Czy będzie trzymać poziom? Zobaczymy dopiero jak... Nie wiem, czy to ma znaczenie, którą stroną tutaj dajemy. Chyba nie. Siedzi nieźle. Będzie dość sztywne. Później tutaj mamy jeszcze otwór, żeby skręcić to śrubą, aby nie wylatowało. Lecz musimy pamiętać o śrubokręcie, żeby go nie zgubić. Bo później by był problem, trzeba by było z tym jechać, a wyglądałoby to co najmniej dziwnie. I na pewno mielibyśmy jakąś kontrolę drogową, jakby stali panowie policjanci. Więc teraz drugi taki montujemy z drugiej strony. Później jeszcze musimy zobaczyć, jak to wyjdzie z tą rurką, tak aby się spotkały te kątowniczki z rurką, która będzie wychodzić stąd. Zaraz sobie to wszystko przymierzymy. Ale na razie muszę odkręcić nakrętki, aby ich nie zgubić znowu. Teraz by było dobrze przymierzyć sobie ten kątownik, więc musimy tutaj na tą rurę założyć. Ok, tak to będzie. Teraz to tu jest. Oj, opada. Tak. No i czy tu będzie gitara? Muszę to zobaczyć pod każdym kątem. Sam stelaż wygląda już tak. Myślę, że z zasłonką będzie całkiem fajnie. Jeżeli chodzi o ten element, on jest normalnie na wyposażeniu tego zestawu prysznicowego, ale już te obejmy trzeba dokupić. Ewentualnie jak ktoś ma stary, nieużywany talerz, tak jak to się miało miejsce w naszym przypadku, można wtedy wykorzystać i nie trzeba dokupywać. Ale to jest do mocowania talerza.
Ten cały stelaż i montaż tego wszystkiego jest po to, bo w tym oto woreczku mam przygotowany prysznic zasilany z 12 V. Później pokażę, jak będziemy z niego korzystać. Też tutaj przygotowałem wodę w tym baniaczku i zaraz to pokażę. Ta zasłonka jest najtańszą zasłonką, jaka jest w Ikei i myślę, że do takich celów raczej się sprawdzi. Zasłonka ma tutaj takie miejsca, w których trzeba zrobić otwór i do tego są jeszcze takie uchwyty. Zaraz je pokażę. Też dostępne w Ikei za jakieś niewielkie pieniądze. Nie wiem, czy było widać. Zaraz je tutaj przepchniemy i zawiesimy. Pokażemy, jak to się prezentuje. Pierwszą zasłonkę już mam przygotowaną do powieszenia. Zaraz ją zawieszę. Później muszę zrobić tak samo z drugą. Zasłonka ma 2 metry, a tutaj mamy 90 na 90 na 90. Więc raczej nam braknie. Więc musimy mieć dwie. Myślałem, że jeden mi został w zapasie, ale tu już widzę, że mi brakuje. Nie wiem, co sądzicie, czy zostawić. Tu mam zapas, zobaczcie. Czy zostawić po prostu w zapasie, czy przyciąć. Tak sobie myślę, że jak będzie wiało, to dobrze by było czymś to po prostu obciążyć jakimiś kamieniami i wtedy by to nie rozwiewało na wszystkie strony. Ale zaraz zobaczymy. To wszystko, jak tylko będę miał już zrobione, to mam w planie zakupić po prostu jeden taki pojemnik, żeby cała nasza, chociaż nawet mam pomysł, bo mam już coś w sumie zakupione, ale to później. I myślę, że to się sprawdzi, by całe nasze sanitarne gadżety mieć w jednym miejscu. Teraz się pewnie zastanawiacie, gdzie jestem, a jestem tu.
Troszeczkę na pewno będzie trzeba to przyciąć, ale to myślę, że już Madzia. Ja boję się, że to schrzanie. Chyba że w domu na spokojnie, jak sobie zmierzę, ale delikatnie. Jednak wolałbym, żeby tutaj był. Zaraz Wam pokażę. Trochę za bardzo to leży. Lepiej, żeby było troszeczkę luzu, ale więcej zapasu, ale nie tak bardzo. Do przycięcia gdzieś tak przynajmniej z 30-40 cm. Tak to będzie się prezentować. Myślę, że spoko opcja. Zaraz Wam pokażę jeszcze. Zaraz jakiś owad mi wleci. Leć sobie dalej. No musiałeś do auta. Nie mogę. Wszystko z nami chce gdzieś podróżować. Więc naszą kabinę prysznicową mam już rozłożoną. Tak to się prezentuje. Lekki poziom do poprawienia. Tą stronę będę musiał troszeczkę podnieść. Ale to już pierdoła. Zaraz to odkręcę. Tak to będzie tu wyglądać. No miejsca dość sporo. Myślę, że nawet większa osoba mogłaby się tutaj okąpać. Nie jest to może tak wysoko, ale po co z drugiej strony? Chodzi o to, żeby nie było widać za bardzo, co tutaj się dzieje, a my możemy obserwować otoczenie jak najbardziej. Za chwileczkę pokażę Wam prysznic, który zakupiłem. Fajna opcja, bo jest na 12V. Tutaj jest pompka zanurzeniowa, która trafi do wody. Wodę będziemy podgrzewać sobie wcześniej. Myślę, że taki jeden z tych zbiorniczków zamaluję sobie na czarno i albo słońce nam ją podgrzeje, a jak nie, to będę miał jeszcze dodatkową grzałkę, którą będę tutaj wkładał. Jeżeli będziemy wiedzieć, że za jakieś pół godziny, może godzinę będziemy brać prysznic, zaczniemy sobie już ją podgrzewać, żeby osiągnąła jakąś temperaturę taką. Oj, biedactwo tam się męczy. Muszę iść wypuścić to stworzonko. Poczekajcie chwileczkę. No i po co ci było tutaj wlatywać? No leżesz. No muszę ci pomóc, no patrz. O, poleciało. Zaraz rozłożę ten prysznic i pokażę, jak to będzie wyglądać, jak będziemy z tego korzystać. Myślę, że podłączę, bo mam chyba EcoFlow naładowany. Ile tu mamy procent? Trochę słońca dzisiaj było. Wow, 88%. A dzisiaj było 0 rano, także spoko. Fajne to urządzonko, ale zauważyłem, że troszeczkę się rysuje, no ale cóż, to jest inna rzecz. Ważne, żeby sprawdzało się tym, czym ma. Więc rozpakowujemy prysznic i do dzieła.
Taki woreczek jest w komplecie tego. Później pokażę całe pudełko, jak to wyglądało, jak było spakowane. A zaraz tutaj to przyłączymy. Dość długi wąż jest w komplecie. Tutaj jest włącznik pompy. Tu pompa i słuchawka. Szczerze powiem, że jak widziałem to w pudełku, wydawało mi się, że ta słuchawka będzie słabej jakości, ale powiem Wam, że plastik nawet porządny. Nie powinno się z tym nic dziać. Nie jest to jakiś plastik fantastic. Spoko nawet. Myślę, że będzie służyć, a jak nie, to zawsze można wymienić słuchawkę. To mniejszy problem. Byle pompa działała jak najdłużej. Jeżeli chodzi o opcję powieszenia tego prysznica, to jest kilka, bo jest tutaj przystawka, którą możemy przykleić sobie tam na szybie. I jest tutaj też taki haczyk, który można gdzieś powiesić albo na tej zasłonce, albo tam z tyłu na samochodzie, na naszym bagażniku. Zaraz pomyślimy, jak to zrobić. Wszystko i tak wyjdzie w praktyce. Dzisiaj prysznica nie będę brał, ale pokażę Wam, jak to działa. A kiedyś pokażemy Wam w terenie, więc zachęcam do subskrypcji kanału, jeżeli chcecie oglądać takie ciekawostki i nasze przygody. Może coś zaczerpniecie z tego. Baniak z wodą sobie już przygotowałem. Tutaj mamy właśnie tą pompkę. Trzeba pamiętać, że zanim podłączymy do sieci, musimy zanurzyć tą pompkę i to najlepiej dość dobrze. Mam zanurzoną. Zaraz przeniesiemy sobie EcoFlow. Gdzie my mamy teraz ten wtyk zapalniczki? Jest tu. Więc nie wiem, czy to jest podłączone teraz. Jest. Pompka się jeszcze nie załącza, bo mamy tam włącznik. Tak sobie przyczepiłem tą słuchawkę. Włączamy, nie? Ciekawe, czy mi nie pochlapie. I co? Musicie przyznać, że daje radę, nie? Sam byłem w szoku, jak w domu sprawdzałem, jakie tu jest ciśnienie. Spokojnie idzie się okąpać. Pisało, że 4 litry wody w minutę, więc nawet spoko. Teraz tam nie podejdę nawet. Tak to będzie tutaj funkcjonować. Jak woda schodzi z baniaka? No, schodzi. Ale tu się zaraz kałuża zrobi. Dobra, wyłączamy. Aha, zapomniałem powiedzieć, jest też tutaj regulacja ciśnienia, więc można troszeczkę wolniej. Teraz tak leci. Też nawet spoko. Do prysznica wystarczy. Tak to wygląda. I tu się zwiększa. Zwiększa ciśnienie. Zatrzymamy. Więc myślę, że będzie służyć.
Baniak był prawie pełny i powiem Wam, że trochę zeszło. Tak połowa. Ale no nie był pełny, ale jeżeli jest to 15-litrowy baniak, a wody schodzi 4 litry na minutę, więc powinien wystarczyć na prawie 4 minuty. Widzieliście, że ciśnienie było dość mocne. Tu się zrobiła dość spora kałuża. Coś jeszcze chciałem Wam dzisiaj pokazać. Aha, właśnie. Tak sobie pomyślałem, że to wszystko wejdzie nam do naszej toalety turystycznej. Zakupiłem jeszcze coś takiego. Nie jeden powie, że takiego czegoś to się nie używa, ale myślę, że nam wystarczy. Zobaczcie, jest to taka toaleta. Nie będziemy się załatwiać do środka, do tej toalety i te wiadro nie będzie całe umorusane, bo plan jest taki, że założymy sobie najpierw na to worek, a później załatwimy swoją potrzebę, więc myślę, że opcja się sprawdzi. I tak sobie pomyślałem, że dodatkowo do tego worka damy jakieś albo trociny, albo taki żwirek dla kotów i wtedy mamy większą pewność, że się to wszystko nie wyleje z tego worka. Wchłonie piasek albo żwirek i czy trociny. Widziałem na filmach, że nawet to się sprawdza i nie najgorzej się na tym siedzi. Zaraz zobaczymy. I utrzymuje nawet dość potężnego chłopa. Myślę, że spoko. Możemy się to zasłonić. Nie chciałem teraz tego zmoczyć, ale myślę, że spokojnie można załatwić swoją potrzebę. Jest to lepsze rozwiązanie niż gdzieś w lesie. Co o tym myślicie? Mam nadzieję, że się podobało. Nasza toaleta WC. Spoko. Cały nasz prysznic zmieścił się do naszej toalety, więc fajnie to się wszystko skomponowało. Teraz nie sposób będzie czegokolwiek z tego zapomnieć. Jeżeli się podobało, zachęcamy do subskrypcji kanału i zapraszamy na nasze kolejne odcinki. Do zobaczenia gdzieś w terenie. Na razie, cześć!